У доповнення до подій, що мали місце в Івано-Франківську, кілька відеокадрів із столиці України про події, що відбувалися. Та вони все Як поки тримов, два має трансляцію. Ну, що два в назад слабки дуже Примога Клюва слышали на да? Mm. Mm. То есть, было <клёв> Да, ну, тут уже личная баритона. Proszę się zatrzymać. Proszę się zatrzymać. Tak, tak, tak. On tam padł, widzisz? Ucieka, on pokaże. On tam się snajper, on ty w głowę rozumiesz, co ja ty mówię? Jak państwo słyszą, zapytamy się dlaczego robią to co robią. Nie, bля, a gdzieś? Co ty tyłasz? Dlaczego wyciągacie, za co wyciągacie? Ty chcesz kogoś zabić? Nie, nie. Dlaczego ty to robisz? Atakować. Co wy robicie? Dlaczego ty to robisz? Co ty Ukrainiec, co ty robisz?